Historia tramwajów w Paryżu to jedna z najbardziej dynamicznych i zaskakujących opowieści w europejskim transporcie miejskim. Pierwsze paryskie tramwaje pojawiły się już w połowie XIX wieku. Początkowo były to wozy konne poruszające się po kilku prostych liniach. W krótkim czasie sieć zaczęła intensywnie rosnąć, a wraz z nią różnorodność taboru. Paryż testował tramwaje parowe, pneumatyczne, a później elektryczne, stając się jednym z europejskich liderów rozwiązań szynowych. Na początku XX wieku system był ogromny, liczył setki kilometrów i codziennie przewoził setki tysięcy pasażerów. Jednak w latach 20. i 30. atrakcyjność tramwajów zaczęła spadać. Miasto postawiło na samochody i autobusy, a tramwaje uznano za przeszkodę w ruchu. W 1937 roku zapadła decyzja o ich całkowitej likwidacji. Ostatnie linie zniknęły z ulic, a Paryż stał się jednym z największych miast Europy bez tramwajów. Z czasem okazało się, że ten krok miał swoje konsekwencje. Rosnące korki, hałas i zanieczyszczenie powietrza stały się problemem, którego autobusy nie były w stanie rozwiązać. Dlatego w latach 80. powrócił temat modernizacji i odbudowy transportu szynowego. Przełom nastąpił w 1992 roku, kiedy otwarto pierwszą nową linię, T1. Był to symbol powrotu tramwajów do Paryża po ponad 60 latach przerwy. Od tego momentu sieć rozwija się niemal nieprzerwanie. Kolejne linie powstają zarówno w samym Paryżu, jak i w całej aglomeracji Île-de-France. Współczesne tramwaje, głównie AlstomCitadis, wyróżniają się nowoczesnym designem, cichą jazdą i dużą pojemnością, stając się ważnym elementem ekologicznej polityki transportowej miasta. Dziś tramwaje znów są symbolem Paryża, choć w zupełnie innym wydaniu niż przed 100 laty. To historia o powrocie, odrodzeniu i o tym, że nowoczesne miasto potrzebuje transportu szynowego bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.